Cześć wszystkim. To, co chciałem Wam dzisiaj pokazać, jest to irygator firmy Haxe, irygator do jamy ustnej. I na początku zobaczmy, jakie informacje możemy znaleźć na samym opakowaniu. Mamy tu informację, że irygator posiada tryb cichej pracy, silna pulsacja, technologia intensywnego ster- sterowania, cokolwiek to znaczy. Trzy tryby pracy, każdy ma osobny wskaźnik L E D, tak wygląda generalnie sam irygator. Jeżeli firmę Haxe używałem i do tej pory ich termometru, termometru elektrycznego i nie było z tym problemu, także wydaje mi się, że nie jest to jakaś problematyczna firma. Co tu jeszcze mamy? Mamy informację o tym, że jest wysoka dokładność i efektywność, czyli coś, czego pewnie nie jesteśmy w stanie do końca sprawdzić. Poprawia zdrowie dziąseł, to się okaże pewnie po jakimś czasie. Wysoki poziom skuteczności. No okej, czy taka trochę mowa trawa. Ale co tu mamy jeszcze? Cicha praca, wodoodporny, możliwe automatyczne ustawienie czasu na dwie minuty. Ok, czyli możemy sobie ustawić, żeby tylko dwie minuty i wiemy, że czas minął. Ten ultra wąski strumień wody na zero przecinek sześć milimetra, ok. cztery godziny nam zajmuje czas pełnego naładowania, tak? Zaraz zobaczymy, jak to tam wygląda, jaka jest ta ładowarka. A, no i jeżeli jest uniwersalna ładowarka w zestawie. E, a, jakiś łatwy, informacja o tym, że jest łatwy do napełniania pojemnik na sto pięćdziesiąt mililitrów. A z drugiej strony, ok, trzy tryby pracy, dysza pełnoobrotowa, przycisk z jakiś tam zwalniający blokadę, wygodne napełnienie pojemnika, osłona. E, I tutaj e, wspomniane jest o trybie pulsacyjnym, mogąc, y, możemy sobie masować tym nasze dziąsła, usuwanie bakterii. Ok. E, tutaj, że nadaje się to e, dla osób, które mają e, aparaty na zęby. E, I w zestawie są cztery wymienne dysze. Wszystkie sobie zobaczymy. Więc to tyle, jeżeli chodzi o samo opakowanie, informacje. A zobaczmy, co jest w zestawie. Dobra. Tak wygląda zestaw. Tutaj wyjąłem. Jest jakiś taka, taki krótki, powiedziałbym, user guide. E, Bardzo, bardzo taki niedu-, nieduża ulotka. E, Następnie jest cała taka książeczka, w której znajdziemy jakieś informacje. Myślę, że tutaj nie ma nic ciekawego, ale jak ktoś jest zwolennikiem czytania całych takich, e, takich źródeł, nie ma problemu. I teraz tutaj jest to, co mam w środku. Ja sobie pozwoliłem wcześniej trochę pootwierać te, e, te opakowania, żeby po prostu było mi, było mi prościej. Mamy e, cztery końcówki, może będę pokazywał. Jedną z nich Taką najbardziej chyba popularną, która będzie, to jest taka po prostu prosta końcówka z jakąś taką, powiedzmy, rurką na końcu. I tu pewnie będzie ten, dawało ten strumień wody zero przecinek sześć milimetra. Następnie mamy taką końcóweczkę. Już to, już to wyjmuję. Ok, takie coś. To wygląda w sumie bardzo podobnie. Nie wiem, czy to nie jest przypadkiem, czy to nie będzie taka sama końcówka, jakaś wymienna. Nie wiem, tu, tu nie widzę e, tak naprawdę dużych jakichś, e, jak, jakichś różnic. Ok. Ja wiem, że reszta jest schowana pod tym. Dobrze, sprawdźmy. Tutaj mamy taką e, no, szeroką końcówkę. Taką łyżeczkę, można powiedzieć. I ostatnia, ostatnia końcówka. Już pokazuję Wam. To jest coś takiego. Na końcu z taką szczoteczką. Czyli możemy sobie też delikatnie pewnie masować te dziąsła, próbować je myć. To jest taka na końcu delikatna szczoteczka. To sobie zostawimy. Teraz ładowarkę, którą mamy w zestawie. Już sekundkę. Kabel jest dość długi i to jest, to jest rzeczywiście fajny plus na pewno z tego wszystkiego. Tu jakieś tam informacje. Ok. Dobra, kabel jest złącze, to jest taka trochę jak świnka. Taka popularna. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać na samym, na samym irygatorze. No niech sobie tutaj leży. Dobra, to na razie odrzucę, sorry za robienie hałasu. I teraz jak wygląda sam irygator. Teraz tak, to moje pierwsze odczucie, on jest taki, on wcale nie jest taki jakiś bardzo lekki, to akurat chyba na plus. I trzyma się go fajnie i ten plastik, z którego wykonany jest raczej nie najniższej jakości, tylko taki dość fajny, e, fajny w odczuciu. Tu od razu widzę, że jak jest ten zbiornik, to miało być sto pięćdziesiąt mililitrów. Tu jest e, takie e, wejście do nalewania wody, tak? Czyli tutaj sobie nalewamy wodę, tam widać w środku jest rurka do pobierania tej wody. Tutaj możemy to zamknąć, jest lekko uszczelnione, więc ta woda nie będzie się wydostawać, tego nie musimy rozbierać. Eee, samo wejście na ład- do ładowania jest, jest tutaj. Czekajcie chwilkę, może to o, uda mi się wyjąć, taką za, taka zawleczka jest, żeby tutaj tych styków jakoś nie uszkodzić, może nie, też nie zalać, w końcu to będziemy pracować z wodą. I to mamy to wejście, e, wejście na ładowarkę. Tutaj mamy cały panel, e, włącznik, wyłącznik, ustawienie trybu i e, diody do trzech, do trzech jakby trybów: normalny, delikatny oraz pulsacyjny. Teraz jak to włączymy, nawet bez, nawet bez wkładania jakiejś końcówki. Ok, chodzi, hałasuje, włączony jest tryb normalny. Przełączamy, jest tryb delikatny. Przełączamy, jest tryb pulsacyjny. Być może to słyszycie, że to pracuje zupełnie inaczej. Tu jeszcze wyłączymy. Spróbujemy zamontować taki, jedną z takich końcówek. Ok. Końcówka zamontowana. I teraz po odpaleniu. No tego nie widać, czy musiałbym nalać wody, ale generalnie wygląda, że wszystko działa. Proste urządzenie, e, nie wymagające jakichś tam instrukcji. Cztery końcówki wedle, wedle jakby indywidualnych zastosowań. A tak jak mówię, urządzenie raczej jest fajnie wykonane, więc, nie, więc myślę, że posłuży też komuś, kto takie urządzenia potrzebuje. Z moich znajomych najczęściej no to są osoby po prostu, które, tak jak tutaj było na opakowaniu nawet, które mają aparat, no i też nie wiedzą, znaczy ciężko jest doczyścić te niedostępne miejsca, a taki strumień wody tutaj naprawdę się przydaje. Dobra, tyle na dziś. Eee, możecie zostawić jakieś komentarze i widzimy, słyszymy się następnym razem. Cześć!